Rozpocznie Bała od rzutu z autu. Muszalik. Bała. Jeszcze raz Muszalik. W środku jest Paweł Adamczyk. Zdecydował się jednak na wycofanie piłki do Kowalczyka. Ten daleko do przodu, ładnie z ominięciem całej drugiej linii, nie ma spalonego. W środku jest Jachaja, Jachaja! I Zadylak skierował w końcu piłkę do własnej bramki. Zdawało się, że już niebezpieczeństwo zażegnane.
Zaskakujący obrót wydarzeń, przede wszystkim nieudana pułapka offside'owa drużyny Szczakowej. No i to wszystko później było konsekwencją. Ten gol, tak źle rozpoczęta druga połowa. Można powiedzieć, że trochę podobnie Dospel zaczął drugą połowę jak pierwszą. Wtedy także stworzył zaraz na początku groźną sytuację, także zmarnowaną przez Jachaję. No tylko że wtedy mu nie pomógł Zadylak, a właśnie Zadylak obronił dobitkę Jachai, teraz skierował piłkę do własnej bramki.
Trudno powiedzieć, co właściwie chciał zrobić obrońca drużyny Garbarni. Tak jakby w ostatniej chwili cofnął nogę i wycofał się z wcześniej powziętego planu, tyle że trafił już w futbolówkę i ta wtoczyła